Obywatelu, zjedź na pobocze!
Nie mogę, czerwony jest.
Pojazd zatrzymał się na czerwonym.
Mam długo, rozstrzeliwuję jakie tu przyjadą. Ole! Ole! Ole!
Lubię oglądać hentaje.
Kylow? Comedy Gold normalnie na streamie, that's insane! O, no i patrz. Nie no tak, to się nie będzie... Przepraszam, szefie.
Pastor.
Tak?
Jadę swoim pasem.
Przepraszam. Ale to się da wytłumaczyć. Actually, wjechała we mnie strzyga jakieś czterysta metrów stamtąd. Przyjechał Geralt z Rivii i powiedział, co się stało. Powiedziałem, że jest strzyga i jadę na mechanika, to znaczy do skryby po maskę. Ponieważ maska dynda. Nie widziałem, którą stroną jadę, ponieważ jechałem z uprzywilejowanym pojazdem, myśląc, że samochody zjadą mi z trasy. No ale co się dzieje, co się dzieje?
Tego eskortujecie?
Zdziwisz się, jak Blaszka znajdzie coś ważnego? Nie, no każdy ma te same szanse. Ja uważam, że Blaszka ma duże szanse, żeby coś znaleźć. Znalazł dom Spadino. No, jego szanse są mniejsze trochę niż średniej, yy, niż średnia. Mer- Merryweather, gdzie jest Merryweather? Woda! Do cholery jasnej, tematyka to jest woda, mokro musi być.
Kurwa, przestań!
<laughs> No musi.
Bo cię zaj...
Błagam, posłuchajcie mnie, ja naprawdę mam informację.
Ty już chorujesz, Erwin, to jest k***a.
Gdzieś kur... woda je musi być. Jest sucho, to nie jedziemy.
Już jest po nim, już jest po nim, kurwa, Erwin. Też mogą być bagna, bo też jest mokro, a na bagnach też jest ładna pogoda.
No. Jezu, tak! Shreka znajdziemy, on nam powie, gdzie jest. Osioł zacznie mówić i powie.
Hey now, I'm the rockstar, dun, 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 hey, hey now, dun, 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 dun.
Czat on zaraz na jacht popłynie.
Sorry.
Nie, to jest... Stańmy gdzieś i logicznie da się wy wywnioskować, gdzie to jest.
Kliknij przycisk do tego komentarza, zgłoś do usunięcia.
Nie ma problemu.
Młody na
Strój nut...
Kliknij przycisk w dniu dzisiejszym
dyszkę do głowy.
Lecę, strój płetwonurka.
świecie i nie wiem, czy to jest to największy nóż w plecy, jaki ja kiedykolwiek w internecie dostałem i tak jest to możliwe, jest w tym tygodniu nowa w tygodniu w tym tygodniu.
Stracił on dostał szambo nurkiem.
O, to już się zapętliło. Czyli wysłałem mu, a co do tego komentarza zgłoś do usunięcia, kliknij przycisk, a co do tego komentarza zgłoś do usunięcia i kliknij przycisk w dniu dzisiejszym świecie.
Młody! Młody! Młody!
I nie wiem, czy jest to największy nóż w plecy. I jest to możliwe, jest w tym tygodniu, w tym tygodniu, w tym tygodniu. Co ty robisz? Co, co się dzieje?
Młody w gównie nurkuje.
Dobra, gówno tam jest, nie ma.
Ty się dobrze czujesz, znak zapytania, tak. Oj, proszę bardzo, moja rozmowa z adminem.
Czemu ty nie jeździsz z nami autem?
Ja nie mam pieniędzy na podholowanie.
Dlaczego on mi po prostu nie pomoże?
Ja pierdolę.
Smerf ty, kurde. Ty masz takie rogi diabła.
Dobra. Myśleć. Ty, Erwin, jak mokro, to może to kurwa Atlantyda jest.
No, Atlantyda, tak, Boże, Atlantyda.
Potrzebujemy batyskafu.
No tak, potrzebujemy Jamesa Camerona.
I Jamesa Camerona, żeby do rowu mariańskiego z nami spłynął.
Czekaj, sprawdzę, może mam w kontaktach. A, no dobra, dobra, nie no, ja ci nie mówię, jak trzymać biznes. Fajnie, dobra, to my jedziemy dalej. A, na, a no. Szukamy Atlantydy ze Shrekiem.
Ej, Erwin, Erwin.
No, słucham Carbonara, nie mogę gadać, kuj.
Pastorze, pastorze, pastorze,
W ogóle...
Robimy napad, jesteś moim zakładnikiem.
pastorze, ja rozumiem, że pastor zjarał... Ja rozumiem, że
Kuj, słuchaj.
Ona mi to w ogóle układaj telefon.
pastor zjarał jednego blanta i to był pierwszy pastora blunt w życiu, bo Yoshi się pastora boi.
Jak to jest, że Yoshi mnie nie chce zwyzywać? Ona się mnie boi! Typiara z jakimiś serduszkami na policzku i mam ciary, jak ją widzę za każdym razem. Nawet jak jest po mojej stronie, ona się mnie boi. Za krucyfiksem jej pomacham przed twarzą. Fajnie. To my szukamy Shreka. Jak będziesz wiedział coś, to dzwoń. Hejo!
O Jezu! Co to za ludzie?
Żyję, wszystko okej.
O, to!
Co ty? Aha, no. O mój Boże.
O!
Czemu wy robicie... Czemu ty jesteś, Dia, taki jaki jesteś?
To nasi!
Jaki?
To nasi!
To nasi!
To nasi.
Jaki jestem?
Czemu jesteś rozjebany trzy czwarte dnia?
Jaki jestem? Jak roz... Trzy czwarte dnia?
No to wstań.
No, się pierwszy raz w szpitalu jestem!
Pierwszy raz w szpitalu. Czy rozumiem, jak nie odbierałeś o dwudziestej
No?
Tak.
pierwszej, to żyłeś? Can I get a higher? Oh. Higher? No i, o, no i co skręcasz, jak cię wyminąłem? Ała!
Pojedź go! Au!
O Jezu.
Uuu.
Mokro, to tu!
To tu znaleźliśmy!
To tutaj! Twórz, twórz, wyciągaj rzeczy! Uuu. To tu musi być, jest mokro, w
Młody sięgaj termit.
To jest tutaj, w tej studzience.
końcu to znaleźliśmy.
Erwin, jedna kwestia. Dzwonił do mnie Lucjan i mówił, że, cytuję, jeszcze nie zaczął przeszukiwać oceanu, ale przeszuka.
No i zajebiście. <laughs> To powiedz mu powodzenia. Sorry za hackermana, ale widzowie, dymy na każdym kroku. Kiedy myślę dymy, mam na myśli zwyzywanie administracji. No bo co mogę robić, nie? Chcecie, żeby policja odjechała? Zatrzymajcie się w tym momencie. O tak! O Montana, tak! O, yes! Yes! Nie odjechali. Ewron wali ci z dupy, chłop pisze już piąty raz. A co, wąchasz moją dupę, kolego? Co tam szukasz? Czego tam szukasz?
Ty, czemu zrobiłem zdjęcie kamperom na Sandy, a się wysłało zdjęcie z doków, kur...
Nie wiem, a co ja jestem operatorem sieci komórkowej?
No tak.
Zatracony już nawet nie patrzy. Yy. No dobra, żyjemy. Yy. Yy. O, już mi lepiej. Dawaj, dzwoń, dzwoń, bo nie, nie odbieram, to dawaj jeszcze to tym. Czego?
Słup dwa problemy łączowe, słup dwa problemy łączowe.
Co to znaczy? Co to znaczy?
O. Problemy.
Jakie?
Yy, że słup dwa nie jest w stanie teraz dysponować się.
Naucz się mówić pełnymi zdaniami z sensem. No przecież to jest, panie Pisikela, jakaś jebana parodia chyba, prawda? Chłop do mnie podchodzi.
Policyjna prowokacja.
Przepraszam. Przepraszam. No skurde! No i to jest właśnie... I to jest ten niefortunny... <laughs> Dawaj, dawaj! Ja prowadzę, go, go, nie ma czasu! Unlucky, unlucky, go, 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 go! What up?
W lewo, w lewo, będziesz dalej, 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 dalej.
No podjedź tutaj na terecykli, bo mi mówią, że mnie nie znają i mi nie ufają, ty, że nie mogę z nimi jechać.
Który? Który?
No
Powiedz...
Jeszcze tu w prawo, prawo, tu prawo.
kurwa, jakiś taki brunecik, ciemny.
Powiedz, że jesteś od zakonu! Od Erwina!
Jestem z zakonu, kurwa, jego mać!
Jak się nie wpuszczą, to mają łeb rozjebany za pięć minut!
Jak mnie nie wpuścisz, masz łeb rozjebany, rozumiesz?
Zadziałało?
No dalej się śmieje ze mną, ty. Witam, jestem z zakonu, czy mogę pomóc, ty?
Muszę wiedzieć. Muszę wiedzieć! Muszę wiedzieć! Zostaw mnie na minut! Na trzy sekundy mnie zostaw! Muszę k***a wiedzieć! Za trzy sekundy podniosę ręce! Błagam!
Ręce!
Aaaa! Oznakowana gotówka. To jest po hajs, czat. dziesięć ka hajsu.
Powalam go!
Ała, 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 ała. Ała, ała. Nie butle, nie butle. Ała.
Dobra, skuwam się w tym momencie.
Nie! Nie, nie,
Iś od idola to jak piękny iś. Rozwala mnie głos Sky, w sensie Nai.
Ja dużo nie jem, nie?
Naja ma głos.
To mówię, dodam sobie do tosta. Boże, jakie to dobre było.
Naja ma głos.
Tak, dwie pajtki.
Jakbym miał szesnastoletnią siostrę i wróciła z imprezy z, po mefedronie.
yy, Tylko że na, na ostro sobie zrobiłam go. I...
No, i co z tym kurczakiem?
<laughs> Zjadłam.
Super. Koks. Thanks for sharing.
Ale Nie.
Proszę zostać w aucie, ja zaraz przyjdę, ale ty na razie pójdę.
Dobrze. Uroczyście oświadczam, że jeżeli zbiorę zakładników, zbiorę wszystko, wykonam plan, wejdę do tego banku i wyskoczy error, że nic nie mogę w tym miejscu zrobić z rzeczami, które mam, przejadę się na to, na to Okęcie Bemowo Ursynów, czy gdziekolwiek tam mieszka Smurf i mu buta zasadzę po prostu.
A few moments later.
Są bardzo mili i uśmiechnięci, jak pan widzi.
Wysiadka.
Panie Kuj?
Tak, słucham.
Proszę mi powiedzieć, co ten remont miał na celu postawienie jakichś krasnali na słupach?
Dzięki za suba.
Proszę pana, najważniejsza jest zmiana, która kreuje nowy dzień. To jest nowy dzień, piątek. Piątek jest dniem krasnali.
Today is new day, yes.
Nic kur... nie zrozumiem, ale dobra, niech będzie, krasnale są fajne.
Wyślę ci selfie.
Jestem idealnie tak ubrany.
O kur... ale się Dia wbił w typa, a to Dia, idiota. Wyślę ci selfie maski.
I jeszcze chwila, bo jeszcze wszystkich nie ma.
Jak najbardziej, właśnie się miałem pytać.
A nie, a nie, dobra. Dobra, nie, ona po prostu stoi tutaj. Myślałem, że jej nie ma. Ona stoi i się zakamuflowała.
Pewnie, pewnie.
Karim?
A nie, no stoję, stoję.
O kurwa, ty, bez kitu, ja Nie widziałem jej, co jest?
Ja
Ej, przysięgam, że nie widziałem, co jest? Mówiłem, że mnie przeraża. Ewron, po co ci pięćdziesiąt masła? Po co mi pięćdziesiąt masła? A co jak drzwi od sejfu trzeba obmasować masłem, żeby szybciej z, z zawiasów zeszły? No właśnie. Po co mi pięćdziesiąt masła, chłop zapyta. Ciekawe.
A few moments later.
Czego nie mam, kur... Smerfowska! Jak mi powie laptopa forehead, to się zesram. Montana.
Co się dzieje?
W tym szpitalu jest bomba.
Jaka bomba?
Bomba. Wypierdolę ją zaraz. Jak nie zrobisz to, czego, zro- czego mówię. Daj przytulasa.
Oszalałeś?
Nie.
E, przepraszam.
Eee, Dobra, ja tam znieczulenie.
Okej.
Łatwo!
Okej, okej.
Zrobiłeś zdjęcie? Zrobiłeś?
Mhm.
Masz? No, no i git, o to chodzi. Musisz głęboko zanurzyć rękę, aby go zlokalizować.
Gdzie jest adwokat? Gdzie
Może tą ka- może trzeba wziąć tą kamerę na patyku i wsadzić.
Ale nie chcę żadnej liposukcji, kurwa, innej
Oho. O Jezu, o, myślałem, że dam radę.
Chcę adwokata.
Dobra, dobra.
Weźcie mu psiknijcie Rexona do
Bierz to, bierz tego kija w rękę i cią ciągnij go.
O Jezu.
Szybkim ruchem.
Ja w dupie!
Trzy.
O, coś się dzieje!
O, dzieje się!
Coś się dzieje!
Tak!
Tak, wychodzi! Wychodzi!
Ciągnij!
Mentalny kij z dupy wychodzi!
Ciągnij!
Leci! Ty, czekaj! Czy to nie jest Montany <laughs> Radiola? Czy ja tam widziałem sto trzy? Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Ej, jestem Erwin, jadę z Carbonarą. Moje wszystkie ruchy się zgadzają. Dzisiaj jedziemy zobaczyć bagno. Z tego na pewno nie będzie duże łajno. Lecimy sobie, dzisiaj po laptopy. Ale jedyne co znaleźliśmy to chuj do dupy, dobra, nie wiem. Jedziemy. Uuu, Yoshi! A dobra, już koniec, tak? Dobra, spoko. Hime, hime!
Hime, hime!
Hime, hime!